No hej, witam Was bardzo serdecznie. Jest jeszcze dość wczesny ranek. My się dzisiaj wybieramy na Śląsk, jedziemy do znajomych, jedziemy miasto zwiedzić i coś tam Wam, jakieś przebitki może tutaj za chwilę pokażę z tamtego miejsca, bo też nie chcę za dużo nagrywać, bo wiecie, ze znajomymi. No a tymczasem idę się, zbieram się, bo jeszcze muszę coś z tymi włosami zrobić, takie byle jak upięłam. A więc do zobaczenia i do usłyszenia. No, myślę, że już za moment dla Was.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Jest już dość późno, bo jest po 21. Przepraszam Was za to światło takie niekorzystne. Ale chciałam Wam pokazać, jakie bransoletki sobie z córką kupiłyśmy na jarmarku. Nie pamiętam dokładnie, jak ten jarmark w Żorach się nazywał, ale było dużo też stoisk takich charytatywnych, gdzie można było coś kupić i wesprzeć różne organizacje. My sobie kupiłyśmy bransoletki mama i córka. Moja córka jeszcze sobie kupiła razem z tatą. Takie bardzo ładne, delikatne, akurat ja mam. Wrzucę Wam zdjęcie, to będzie lepiej widać, jakie są jeszcze tamte dwie. Wiecie co, taka mała rzecz, a cieszy.
Dzisiaj na obiad ugotuję ryż z warzywami i z kurczakiem. Ryż będę robiła w taki sposób, że go będę podsmażała na oliwie, później będę zalewała 2 razy bulionem warzywnym, tak? Nie mięsnym, warzywnym. Tak, żeby wiecie, ten ryż wchłonął to i zmiękł. Jak zmięknie, no to będzie już gotowy. No a mięsko trzeba będzie podsmażyć. Tutaj cebula, czosnek, cukinia, papryka. Akurat mam takie dwie, więc się przydadzą. No i to się później razem podaje. Mam nadzieję, że wyjdzie, że będzie bardzo dobre. Ryż, który należy użyć, to jest właśnie ten. To mięso podsmażone z cebulą i z czosnkiem przełożyłam do garnka. Tutaj już włożyłam paprykę i marchewkę. Teraz zaleję to gorącym bulionem. Ja trochę więcej dam niż szklankę, dlatego że ja mam więcej tego na więcej osób. Tak chcę zrobić w ogóle na 2 dni to mięso z tymi warzywami, a ryż to sobie dogotuję jutro też. No i jak to chwilkę dosłownie podgotuję, to dodam cukinię i tak będę dusić około 15 minut. Zobaczę, jak te warzywa będą miękłe. A później na koniec dodam groszek, dlatego że mam taki z puszki, więc on nie wymaga jakiegoś długiego gotowania. Także pod sam koniec już go dodam, przyprawię. Ja mam słony bulion, dlatego wstrzymam się na razie z solą, dodam tylko pieprz i właśnie zioła prowansalskie.
No i danie jest już gotowe. Próbowałam, jest bardzo dobre, także mogę polecić. I tutaj zamiast ogórka to najlepiej byłoby podawać to razem z sałatą. Sałatą taką, wiecie, skropioną olejem, znaczy oliwą i octem balsamicznym. Ale ja nie miałam, więc sobie tutaj skropiłam ogórka. Dałam, żeby takie było też coś surowe. No i zabieram się za jedzonko.
Oczywiście Kevin.
Zawsze. Co tam mniejsza z tym? Chodzi o to, żeby to było pokazane. Widać?
No.
Cały napis?
Tak.
<laughs> Fajna. Tylko jest taka cieniutka.
Już?
Jak dywanik. Podoba ci się? Ale nie drap tego, to nie jest drapak.
A zniszczył siebie już tu.
Jak możesz siebie niszczyć? To nie jest drapak. Zuzka, trzeba jej taką plamę na nosie dorysować.
Widać, że Kevin samo uwielbienie.
Nie, to nie jest drapak.
Kevin.
To nie jest drapak. To nie jest drapak.
Tutaj trzeba mu ten rudy zrobić, bo ma rudą bródkę.
Dobra. <laughs> Plamę czarną na nosie Zuzi. No i co? Podoba ci się?